Cześć mordki, z tej strony Kaluch, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku wspólnym Kaluch and Wiki. Dzisiaj nowa gierka, którą wzięliśmy na warsztat. Jest dzisiaj ze mną oczywiście Wiki.
Hejka wszystkim.
Dzień dobry, Wiki. I czy zauważyliście jakieś zmiany w wyglądzie Wiki? Po raz kolejny w odcinku o tym mówię, ale tak dawno jej nie było, że jakieś zmiany nastąpiły. Jestem ciekaw, czy zdążyliście się zorientować jakie. Moi drodzy, jesteśmy w grze Golf with Your Friends. Pewnie część osób z was kojarzy tę grę. Wika, co my w tej grze będziemy robić? Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi.
Więc no nic trudnego, będziemy po prostu sobie grać w golfa.
Dokładnie tak, jest kilka mapek, będzie to rywalizacja wspólna, jak widzicie, Kaluch zielona kuleczka, Wiki czerwona. Moi drodzy, aha, różowa, czas, start.
Różowa.
Więc zaczynamy, minuta została nam, kurczę, ponieważ mieliśmy małe problemy techniczne. Jak widzicie, tak steruję tą y, tutaj kuleczką. Wiki, zaczynaj, czekam, jesteś kobietą, więc pierwsza będziesz miała ruch. O nie, użyłem ja pierwszy, no dobra. Beginner putter jakiś tutaj dostałem achievement. Wika tak samo. Dobra, więc teraz ja, dobra, lecimy już do przodu, moi drodzy. Celem naszym jest oczywiście trafić y, piłeczką golfową do dziurki. Wow, zobaczcie, jak Wiki poleciała, dobra, lecimy za nią w takim razie. Y, tu się liczy, moi drodzy, ilość uderzeń. Ten, kto oczywiście będzie miał mniej uderzeń, nie wiem, jak to jest z czasem.
Ta mapa jest właśnie taka szybka, ta, taka strasznie szybka ta mapka teraz.
Wow, wow, Wika już jest przy samym tym, przy samym, yy, przy samym dołku już jesteś, wow! No właśnie, ale to, no właśnie to jest jedna z takich prostszych, rozgrzewkowych. Okej, ja trafiłem, sześć uderzeń zajęło mi, żeby trafić.
Aaaa, no nie!
O, Wiki już, Wiki już będzie przegrywać, bo już chyba ma siedem.
No nie, no co?
Jeśli o... Co jest? Jeśli...
Szkoda, że nie ma dołka takiego jak wcześniej, jak próbowaliśmy.
Będą wcześniej, zaraz laska, następna. sześć sekund masz na to, żeby trafić. sześć sekund, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, nie trafiła.
No co to ma być? No zatrzymuj się, zatrzymuj się.
No i moi drodzy, Kaluch prowadzi. W tym momencie Kaluch prowadzi, mamy drugą mapkę. Oczywiście tych mapek jest tutaj sporo. Wow, jak ty poleciałaś już.
O, ta jest, ta jest troszkę...
Jak ty poleciałaś już, aha, teraz to, to nie jest takie proste.
Aha! No właśnie.
O, moi drodzy, ogólnie gramy pierwszy raz w tą grę. Ja dzisiaj ją pierwszy raz odpaliłem. Kurde, myślałem, że za pierwszym razem mi się uda. Jeśli chcecie więcej... Jeśli chcecie więcej tej gierki na kanale, możecie zostawić łapeczkę w górę. Okej, ja też trafię teraz. Uff, dwa uderz...
No, śmieszna ta mapka.
Dwa... Serio? Serio? Nie, no i mam trzecie uderzenie, niestety.
No musisz jeszcze raz.
Teraz mapka numer trzy. Wow, jak ty poleciałaś od razu. To jest, kurde, jaka prosta.
No super są te zjeżdżalnie takie, ale to...
No właśnie, te zjeżdżalnie są super, ale to jest...
Najgorsze jest to, że piłka się musi zatrzymać, dopiero można kolejny ruch wykonać. I to jest...
No, no właśnie tak jest w golfie, no przecież nie możesz uderzyć piłki, która się porusza, ależ pięknie zdobyłem par.
No moja się nie zatrzymuje cały czas, no patrz, patrz, patrz.
Aha, ona się nie zatrzymuje, no dobra, teraz się zatrzymała, uwaga.
O, dopiero teraz.
Czy mi dorównasz? O, no i wygrywam, wygrywam, moi drodzy, tą mapkę.
Eee.
Tak więc, nie wiem, jest dwa jeden chyba dla mnie, z tego co... Tak, tak wiecie, między nami sobie liczymy, bo wiadomo, tu jest cała tabela, ale nam jakoś się nie chce tego za bardzo liczyć. Wow, jak Wiki pocięła, dobra, lecimy.
A, i za lekko, tak czy siak.
No ja tak samo zrobiłem jak ty, widzisz, to nie jest takie proste, kurczę. Dobra, czyli mamy dołek na wzgórzu.
No, wyskoczyłam z drugiej strony, nie.
Widzę właśnie, mamy dołek, o, zrobiłem to samo, no patrz, robię cały czas to samo, co ty.
Dołek mamy na samej górze, to nie będzie takie proste. Ale jest, trzeci.
A.
Zobaczcie w ogóle tam, widzisz, tam jest taki faraon, Wika. I zobacz, jak on rusza mordką. To jakby coś jadł.
Aha, to pewnie może jakaś kolejna mapa.
No, tam będziemy szli zaraz z tego, co kojarzę.
Nie, no ja nie mogę trafić, no.
No próbuj, próbuj, nie podawaj się, masz minutę dwadzieścia. Wiki, Wiki. No co ty robisz?
Nie, no co to za wyczucie jest w ogóle?
No właśnie nie wiem.
Też o połowę bardziej chyba, o połowę mocniej.
No, przydałoby się o połowę mocniej. Ale nie o taką połowę, koleżanko. Próbuj jeszcze, próbuj, nie podawaj się minutę. Dziewięć już uderzeń miałaś. Masz.
O! <laughs> Tak blisko, no co to ma być?
I mamy to! Proszę państwa, dwanaście, dwanaście uderzeń miałeś.
Czy ktoś liczył za którym razem?
Dobra, moi drodzy, kolejna mapka numer cztery. Mam nadzieję, że dzisiaj zrobimy w ogóle jeszcze inny teren, bo tutaj jesteśmy na takim y, faraońskim, egipskim terenie.
A co dalej? W którą stronę?
Nie wiem.
Ło! Jak mnie wyrzuciło śmiesznie.
Ja tak samo zrobiłem, bo tak trzeba, laska, ale to jest skillowa gra też, moi drodzy. Mogę też pograć w to z y, Wiką i z Madzią, jeśli chcielibyście to zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach.
A.
A, tu trzeba chyba szybko. A tu, Wika, zobacz, musimy na dół zejść chyba. To jest w ogóle...
Odbić się po prostu?
Tak, tutaj musimy, ale my, proszę państwa, tutaj wykazaliśmy się teraz słabizną, niewiedzą.
O! Aha, ja, ja odpadłam już. Nie ma mnie.
Jak odpadłaś?
Nie wiem, pisa-, napisano, że, że po prostu spadłam i nie ma mnie.
Jak to? Przecież powinnaś się zrespić, no nic.
No właśnie się nie zrespiłam.
No nic, w każdym razie mnie się udało. Dobra, lecimy dalej. Hole number six, moi drodzy, dołek szósty. I to już tutaj zaczynają się powoli schodki. Jak poleciałaś ty? Wow, le- lecisz w jakimś dziurze.
Ło, jakieś dziury wpadłam!
No dobra, ja też w tej dziurze będę leciał teraz.
O, jestem!
Hole in one?
<laughs> Od razu.
Co? Wika trafiła za pierwszym razem, a mnie wyrzuciło, zobaczcie. Tutaj, to jak, jak ty tak wpadłaś?
Ja się chyba musiałam odbić jakoś. Albo wpadłam tą dziurką tutaj.
O kurde.
Mhm.
Aha, tą wpadłaś, faktycznie. Ja trzy, Wiki jeden, tym razem Wiki wygrywa, moi drodzy. Lecimy sobie dalej w takim razie. O, czyżby to jakiś boost był? To jest jakiś boost, odbiłaś się, dobra. Ale nie, chyba tak to nie działa.
Co tu trzeba zrobić?
<gasps> Rozumiesz, to trzeba tak rozkminić, laska.
Wow!
O cholera, tylko trzeba użyć trochę, użyć trzeba trochę mniej mocy.
A to jest nierealne przecież.
Jest! Mam, ja mam. No spróbuj. No i pięknie. Nie, nie udało ci się. Ja poczekam na ciebie.
Za mocno.
No patrzcie, obserwujmy z tej perspektywy Wikę. No jest, pięknie, nie no, nawet dalej ode mnie poleciałaś. LOL! Będziesz miała lepiej teraz. O nie, ja zrobiłem, kurczę, taki głupi błąd tutaj.
U, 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 proszę, proszę, proszę.
Ja przed samą, przed samą nie ma. Dobra, teraz ja muszę wycelować. Kurde! Ja osiem, ty sześć, czyli wygrałaś znowu, dobra.
Nie, dobra, nie miałam siedem. Sześć miałam.
Kurczę, ile tych mapek jeszcze jest tutaj. Lecimy dalej w takim razie. Pewnie w dzisiejszym odcinku chyba nie damy rady zrobić jakiejś innej, ale jeśli będziecie... Ale nie fart. Jeśli będziecie oczywiście chcieli, to będziemy robić tego więcej, bo Golf with Your Friends to jest naprawdę fajna giera. Okej, za trzy. Za trzecim razem mnie się udało. Zobaczymy, za którym tobie. Już wydaje mi się, że przegrałaś. Nie sądzisz?
Hmm. Tak, też mi się tak wydaje.
Ale jeszcze, jeszcze nie ma, kurde, jeszcze nie ma.
A, jeszcze jeden.
Zobaczcie, okej. Czyli osiem do trzech wygrałem, ja trzy, Wiki osiem. Lecimy mapkę numer dziewięć. O, ale zarąbista, to jest fajna.
Już mi się podoba. O, jest boost!
Aj, zale...
Jezu, jak poleciałem od razu. Gdzie jesteś?
Ja wpadłam do jakiegoś, do jakiejś dziury tutaj.
Ty wpadłaś gdzieś na dół, dobra.
Trzeba mocniej, więcej siły użyć.
Wow! A.
Wow, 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 poleciałam.
Czyli to nie w ten sposób. Dobra, muszę się tutaj ustawić na prosto bardziej. No i nie ustawiłem się, chociaż ustawiłem się. Wiki poleciała i... Jest! Udało jej się, kurde. Udało jej się, moi drodzy. Nam też się udało, świetnie. <gasps>
Nie!
No nie.
Ja!
Ja też, kurde, byłem blisko. Ja też byłem blisko. I ile, moi drodzy? pięć do pięciu. Remis, pioneczka. I mapka numer dziesięć. Ta mapka już jest jakaś większa, bo można zjechać w dół nawet. O Jezu, jakie to ciężkie. Dobra, spróbuję w tamtą stronę. I tak już jestem na przegranej pozycji. Wika już jest pod, pod dołkiem. Niedobrze.
A jakim cudem? Czy, czy ja po prostu się tele...
Niedobrze, Jezu, jak ja słabo gram w tę grę. Wybaczcie, moi drodzy, ale gram w nią pierwszy raz. Dlatego jestem taki kiepski. O, t- serio. Jest. Moi drodzy, jedenaście do siedmiu. Wygrała Wiki. Zobacz, left.
Wow, ale fajnie.
O kurde, mamy wodę. O nie, wjechałem w piach. <laughs> Ale słabo. Dobra, czyli teraz co?
Czy, czy woda... O, <gasps> jestem...
Co? Ale fajne, czekaj na mnie.
Jakiś ponton mam!
O Jezu, jakimś pontonem jesteś.
<laughs> Jakie słodkie!
No, słodziaki.
A ja płynę, ja płynę dalej.
Słodziaki, ale ja wypadłem.
Jestem w jakim...
Ja wypadłem, poczekaj na mnie.
O!
Czy to jest sama, samo cię prowadzi to?
Ja mam... Z pierwszej kamery jestem. Jestem z pierwszej kamery.
No widzę właśnie, samo cię to, samo cię to prowadzi?
Z pierwszej osoby. Tak, to po prostu płyniesz.
Aha, nie, nie trzeba, można skakać tym, ale sweet. Naprawdę, gierka jest fajna.
Ej, bo ja już wyszłam stąd. Co teraz?
No właśnie, czekaj. O, gdzieś się zatrzymałaś. Aha, jesteś tutaj, dobra, ja też wyszedłem. Więc ja cię gonię już, nie dam, nie dam ci tak łatwo.
Mam pierwszą osobę, nie chcę tak.
Dawaj, Wika, teraz następną mapkę zagramy kto pierwszy. Nie, nie po prostu na ile uderzeń, tylko jak najszybciej trzeba się dostać, dobra? To będą takie nasze zasady. Dawaj, Wika, teraz ścigamy się, kto pierwszy. Nieważne jak, ale co? Falstart był. Ej, laska!
Ale ja nie widziałam, no co? No ale jak...
Laska, co nie wiedziałaś? Nawet nie dałaś mi...
No i spadłam przez ciebie.
Nie dałaś mi wytłumaczyć zasad. Dobra, w takim razie, no, karma cię teraz dopadnie i ja wygram. Mam nadzieję, chociaż to nie jest proste, to nie jest na...
A.
No i spadłem ja też, kurde, to nie będzie proste, to nie będzie proste. Mamy w podobnym...
Aha, bo to się kręci, o matko.
W podobnym punkcie mamy checkpoint, trzeba tutaj podlecieć. O, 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 zrobiłem to ideolo, zrobiłem to ideolo, kurde.
A, wpadłam.
No nie, no nie, moi drodzy.
Ale to jest ciężkie.
Ta mapka już będzie ciężka, ale patrz, jaką mam pozycję startową świetną. Ty takiej nie masz na pewno, uwaga.
Haha, mam lepszą.
No, ja już wygrałem. Ja już wygrałem, ja już wygrałem, moi drodzy, i tak jest.
Wow!
Sześć uderzeń.
A,
Na czas teraz graliśmy, udało mi się pokonać Wiki. O, prawie Wikuś, prawie.
ale nie fart, no co to miało być?
No, niestety.
O.
O, teraz się udało.
Nie, nie!
Nie, ale nie, fart przeleciała.
Jak?
Przeleciała i niestety spadła sobie, moi drodzy. Tak jak mówię, łapeczka w górę.
Teraz mi się uda.
Łapeczka w górę to robimy więcej golf with your friends. No niewiele brakło.
Wygrałam.
Zmarnowałaś swoje czternaście uderzeń. Ostatnia mapka, moi drodzy, też ją zrobimy na czas.
O.
Dawaj, Wika, uwaga, trzy, cztery. Robimy na czas. O, ale pięknie poleciałem.
Jak?
Ale skillowa mapa, masakra. Chyba mocno przesadzić. Dobra, ja jestem już w środku. I teraz, okej, ja pierdzielę, prawie. Wika też jest. O nie, to ma być na czas teraz. Nie! Nie, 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 to się tak skończyć nie może, nie!
Nie, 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 nie.
Ej, nie mogę trafić! Jest!
Nacisnęłam sobie niechcąc.
Jest, udało mi się, tak blisko.
Aj.
Byłaś bardzo blisko, moja droga.
No i teraz nie mogę trafić, tak byłam blisko.
I udało się. U- <gasps> Sfinks, do, do buzi Sfinksa, dawaj.
O, to jest ta super.
Wow, trzeba tam trafić. Dobra, czyli to nie była ostatnia mapka. Gramy jeszcze jedną, moi drodzy. Bo musimy wyczuć, kiedy on ma otwartą buzię. Teraz. No nie, za mocno trochę. Uderzam go w nos.
Padłam!
Właśnie widziałem, jak fajnie cię zjadł.
<laughs> Ale super to było.
Jak fajnie cię zjadł.
A teraz szkoda, że nie wiadomo, co jest przed nami, bo teraz nie wiem, czy mam po prostu mocniej czy lżej tą piłeczkę.
No.
O, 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 wpadłam do dziurki jakiejś.
U, no nie wierzę.
A!
Już dobra, już wiem przynajmniej w jaki sposób.
Ale jaja.
Widzę. O, o cholera, wchodzimy do piramidy.
Super. Ło, kulka się zaczęła świecić.
Jest, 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 jest.
Patrz, patrz.
Widzę. O cholera, fajne to jest, no.
Ale super. Fajna ta gra. Mi się podoba. Ja bardzo chętnie będę ją kontynuować.
Naprawdę, mnie tak samo. Ja tak samo, ja bardzo chętnie. Mimo tego, że dużo youtuberów już to wcześniej zrobiło przed nami, to i tak nie zrażamy się. My możemy grać, moi drodzy, w gry, które wam się przede wszystkim podobają i nam również. A ta nam się naprawdę podoba. I udało mi się. Udało mi się. Ty już jesteś? Holly in...
Udało mi się wygrać.
Ho... O kurde, ty cwaniaro. Dobra, ja jestem... Wow, jak moja się na zielono świeci słodziak.
Moja trochę gorzej, twoja ładniejsza.
Ślodziakowato. Tutaj też kilka mamy poziomów, ale myślę, że to będzie ostatni już. Już tutaj to, co najlepsze zwiedziliśmy.
Wow.
Moi drodzy, to był Golf with your friends, with your girlfriends, też może być i boyfriends. Pamiętajcie, żeby zostawić dużo łapeczek w górę. Pamiętajcie, żeby wpaść do Wiki, bo tam wczoraj pojawił się filmik, tak więc możecie obczaić.
Dużo. Wpadajcie.
I co? Dziękuję Wiki za grę. Będziemy grać dalej na pewno.
Dziękuję. Ja jestem bardzo chętna.
Trzymajcie się. Do następnego odcinka.
Pa, pa!
Pa, pa.